Witam, witam wszystkie kryptoświry, z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Dziś będę mówić na temat projektu CAROL Finance. Jest to projekt, który działa na sieci Base. Przypomnę, Base jako network jest networkiem giełdy Coinbase. I w tej chwili pojawia się coraz więcej ciekawych protokołów. Mamy tutaj do czynienia ze zdecentralizowanym protokołem. A zanim przejdę do szczegółów, chciałem tylko nadmienić, że nie jestem doradcą finansowym, to również nie jest porada finansowa. Czym charakteryzuje się CAROL Finance? Słuchajcie, mamy możliwość stakeowania tokenów CAROL, tak nazywa się natywny token tego projektu, na określony czas i otrzymywania jako nagrodę bezpośrednio tokenów CAROL, które możemy zreinwestować bądź też sprzedać bezpośrednio. Sam token listowany jest i płynność dodana tego, do tego tokenu jest na giełdzie BaseSwap, natomiast nie możemy kupić bezpośrednio samego tokenu, możemy dołożyć płynność bezpośrednio już przez protokół. Ja za chwileczkę Wam pokażę, w jaki sposób się to robi. Natomiast w tej chwili, słuchajcie, przejdźmy i zobaczmy, jak wygląda wykres charakteryzujący cenę tego tokenu. W pierwszej kolejności dodam, że mamy tutaj, jeżeli chodzi o e, sam projekt, który działa tak naprawdę od mniej więcej około dziewiątego, ósmego września i na tą chwilę, słuchajcie, wartość tego tokenu prze-, przewyższyła mniej więcej około poziom zero przecinek zero dwa dolara. Startowali mniej więcej z poziomu zero przecinek zero szesnaście, natomiast w tej chwili sam projekt staje się coraz bardziej popularny. Ja przypuszczam, oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja opinia, że wartość tego tokenu będzie rosnąć pomimo tego, że w dziennym Daily R O I mamy ustawione na dwa i pół procent. dwa procent jest to bazowa stawka, natomiast pozostałe bonusy, które możemy, na które możemy liczyć, uzależnione są przede wszystkim w pierwszej kolejności od płynności, która w przypadku tego projektu przewyższyła już ponad czterysta tysięcy dolarów. W tej chwili dokładnie wynosi czterysta siedemdziesiąt tysięcy zestejkowanych jakby par, bo mówimy tutaj o stejkowaniu nie samego tokenu, natomiast połączeniu pary w przypadku tego projektu CAROL oraz, e, Ethereum po sieci Base. I mamy tutaj czterysta siedemdziesiąt tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o nagrody, które mintowane są bezpośrednio w tokenie, możemy je wypłacać, możemy je sprzedawać, bądź też możemy je zreinwestować. Tak jak mówiłem o tej bazowej stawce dwa i pół procent, w tej chwili dodatkowo za otrzyma-, zatrzymanie naszych tokenów i nie sprzedaż, nie sprzedawanie ich codziennie otrzymuję dodatkowo zero przecinek zero pięć procent więcej, trzymając te tokeny bezpośrednio powyżej dwudziestu czterech godzin. No i w przypadku osób, które stakują bezpośrednio w tym protokole powyżej jednego Ethereum łącznie, bo tak naprawdę dzielimy wówczas tą wartość, tak? Połowa środków idzie w tokenie Carol i połowa w tokenie Ethereum. Jeżeli ona przewyższa ten jeden, jeden Ethereum, no to wtedy dodatkowo dostajemy zero przecinek jeden procent. Tak więc możemy na tą chwilę uzyskać tutaj mniej więcej około dwa sześćdziesiąt standardowo, nie trzymając tych tokenów powyżej dwudziestu czterech godzin, tylko sprzedając je. Jaka jest moja strategia? Na tą chwilę jeszcze się nie zastanawiałem, ponieważ ja dopiero w tej chwili tak naprawdę zaczynam stejkować i na próbę wrzuciłem jakieś grosze, żeby, żeby zobaczyć, jak ten projekt działa. Mam zestejkowane środki na około trzydzieści, trzydzieści dni i po tych trzydziestu dniach mogę tą moją płynność wyciągnąć i sprzedać tokeny Carol, jak również, e, tokeny Ethereum. Co ważne, słuchajcie, w przypadku sieci Base mamy w tej chwili tak naprawdę, e, możliwość wysyłania Etherów bezpośrednio z Binance poprzez sieć Base. Nie musimy używać do tego Bridge, choć ja osobiście uważam, że w przypadku Orbiter Finance jest to najlepszy w tej chwili dostępny bridge, który daje możliwość jakby bridge'owania po, do sieci Base, chociażby z sieci Arbitrum. Tak to robiłem do tej pory, że przelewałem swoje środki na sieć Arbitrum w, w postaci Ethereum i przerzucałem je na Base właśnie poprzez ten, poprzez ten bridge. Zresztą sam bridge najprawdopodobniej będzie listować swój własny natywny token, no i osoby, które z niego bezpośrednio korzystają, będą zapewne gdzieś tam obdarowane jakimś airdropem. Oczywiście to są jakieś tam przypuszczenia zewnętrzne. W tej chwili pokażę Wam, w jaki sposób dokonujemy tego stake'u, a później jeszcze przejrzymy sobie white paper, aby poczytać te najważniejsze fundamentalne jakby wiadomości na temat samego projektu. Ok, słuchajcie, w momencie, kiedy mamy z Ethery po sieci Base na swoim portfelu, ja w moim przypadku korzystam z portfela MetaMask, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to zakupić tokeny za połowę wartości naszych Etherów, które posiadamy na portfelu, ponieważ tak jak mówiłem, drugą część będziemy wrzucać w formie płynności, którą dodajemy jakby do farmy. Tak? Aby dodać do farmy, musimy mieć zawsze pięćdziesiąt, po pięćdziesiąt procent wartości danego naszego budżetu w tokenie jednym i drugim, w zależności od tego, w tym przypadku mamy tutaj Ethereum oraz Carol. Tak więc w moim przypadku, słuchajcie, pokazowo pokazuję, ja w tej chwili kupuję za zero przecinek zero jeden Ethereum, osiemset dziewięćdziesiąt trzy tokeny Carol. No i mamy tutaj jakby w tej chwili możliwość ustawienia na trzydzieści dni. Dajemy Get Tokens, potwierdzamy transakcję.
Czekamy na potwierdzenie bezpośrednio z blockchain i zaraz tokeny powinny się pojawić bezpośrednio na portfelu. Mamy confirmed transakcję. OK. A zaraz sobie spojrzymy. One pojawiają się tutaj. Dajmy bond. Czekajcie. Ok, mamy w tej chwili tysiąc sto sześćdziesiąt jeden tokenów Carol. No i musimy to jakby połączyć bezpośrednio z tą płynnością w formie Ethereum. E, dajmy stake. Mamy też jeszcze informację, słuchajcie, a propos samego stake'u. Ja zaraz zobaczymy, jak to wyszło. Ok. Dobra. Ok, i mamy w tej chwili trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt trzy tokeny zestejkowane, które dają mi dziennie pięćdziesiąt osiem przecinek dwadzieścia dziewięć tokena. Zakładając oczywiście tą ilość, maksymalny staking income jest sto pięćdziesiąt procent, czyli sto pięćdziesiąt procent jakby zysku możemy wygenerować po tych trzydziestu dniach. Z tego tak jak rozumiem, tak jak mówię, słuchajcie, to jest dopiero jakby początek, tak? Tak więc wybaczcie, jeżeli niektórych rzeczy jeszcze dokładnie tutaj nie rozumiem. I możemy w tej chwili stake'ować do osiągnięcia tych stu pięćdziesięciu procent. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie działać. Na tą chwilę kopię, kopię w czasie rzeczywistym. Mam tutaj te dwa stake'i łącznie na siedemdziesiąt, no osiemdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt dolarów. Jeżeli chodzi o moje profity, w tej chwili zero pięćdziesiąt cztery na jednym, zero zero cztery na drugim, są to dwa aktywne stake'i. Jeżeli chodzi o sam white paper, słuchajcie, mamy do czynienia tak naprawdę, tak jak mówiłem, z projektem zdecentralizowanym. Misją tego projektu jest stworzenie zdecentralizowanego, otwartego i sprawiedliwego systemu finansowego, w którym udział i wpływy są rozdzielane pomiędzy wszystkich uczestników. Protokół ma na celu zapewnienie przejrzystych i dostępnych mechanizmów tworzenia obligacji, zapewnienia płynności i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sam projekt, możemy go porównać tutaj w tym przypadku bardzo mocno do takich projektów jak Drip. E, mamy też Drip, e, projekt Drip plus Drip, który, który został odpalony właśnie na sieci Pulse i dodatkowo miał zostać uruchomiony Drip na sieci Base, natomiast nie ma go w tej chwili, tam była zbiórka, na razie jest cisza, nie wiem dokładnie, jak tam sytuacja z projektem wygląda, był e, tworzony presale, ja nie uczestniczyłem, no, zbyt podejrzanie mi to wszystko wyglądało, dlatego Carol jako protokół, który można porównać właśnie do Drip, spełnia jakby większość tych warunków. Pamiętajmy, że w Drip nie mogliśmy jakby odstejkować naszych środków bezpośrednio, już jakby partycypując tutaj bezpośrednio po trzydziestu dniach możemy wyciągnąć tą płynność, tak więc zobaczymy, jak to będzie. Mają też dodatkowo, słuchajcie, mechanizm spalania tych tokenów, który jest realizowany, spalono już w tej chwili do tej pory cztery miliony tokenów, tak więc jest mocna aktywność, jeżeli chodzi o sam protokół. Tak jak mówiłem, w przypadku tego projektu mamy coraz większe zainteresowanie influencerów zewnętrznych, którzy bezpośrednio opisują ten projekt. Czy są to płatne filmy, tego nie wiem. Ja w tej chwili robię film, za który mi nikt nie płaci, jestem zainteresowany tym projektem i chciałem Wam pokazać to jako ewentualną, ewentualny, potencjalny projekt, który może dać fajnie zarobić. Biorąc pod uwagę, tak jak mówiłem wcześniej, że mamy tutaj do czynienia, słuchajcie, z projektem, który działa od września i mocno jego popularność rośnie, no to przypuszczam, że możemy tutaj fajnie zarobić. Oczywiście może być zupełnie inaczej. Jeżeli rynek dopomoże, na tą chwilę widzimy też mocne wzrosty, może się okazać, że będzie to fajnie wszystko jakby razem funkcjonować z tym, co się dzieje na rynku. Jeżeli chodzi o sam token, słuchajcie, trzydziestodniowy okres związania z możliwością zdobycia tych tokenów, tak? Czyli mamy te trzydzieści dni na to, żeby te tokeny zbierać, no i później nasz, nasza płynność jakby zostaje rozwiązana i możemy te środki wyciągnąć. Zobaczymy, jak to będzie po tych trzydziestu dniach. Ja w tej chwili to testuję. Jeżeli chodzi o bezpośrednio użyteczność samego tokenu, no to mamy stakeowanie, mamy ekskluzywny dostęp, korzystanie z Carlos w celu uzyskania dostępu do unikalnych funkcji platformy. Na tą chwilę jeszcze tych unikalnych jakby funkcji nie widziałem. Wpływ na rozwój, promo, proponowanie pomysłów i sugestii dotyczących optymalizacji protokołu, czyli przypuszczam, że będzie tutaj tworzone coś na zasadzie D A O, głosowanie, uczestnictwo w podejmowaniu decyzji dotyczących kluczowych aspektów rozwoju platformy, nadchodzące narzędzia zgodnie z planem działania, optymalizacja prowizji na Carol Dex, zniżki w opłatach dla posiadaczy Carol i uiszczenie opłat w Carol, na Carol Dex, czyli mamy tutaj jakby w najbliższej przyszłości uruchomienie z własnego protokołu, własnej zdecentralizowanej giełdy, której to holderzy tokenów Carol będą jakby zwolnieni z tych opłat, będą mieć obniżone opłaty za realizowanie jakichś tam swapów. Płatności za usługi D E X, korzystanie z Carol. Program grantowy Carol jako kluczowy element finansowania pomysłów i przyciągania nowych deweloperów, zabezpieczenie kredytu zdecentralizowanego, wykorzystanie Carol jako zabezpieczenie kredytu zdecentralizowanego, oferując użytkownikom elastyczność, programy partnerskie, mosty dla transakcji cross-bridge chain, czyli tak jak mówiłem, słuchajcie, no w tej chwili mamy w przypadku e, e, sieci Base już obsługę bezpośrednio przez Binance, przypuszczam, przypuszczam, że przez Coinbase również. Natomiast tak jak mówiłem, jeżeli ktoś potrzebuje robić, bridge'ować bezpośrednio do sieci Base, to polecam Bridge Orbiter Finance. Jest to sprawdzony most, który nigdy nie zawiódł, tak więc myślę, że tutaj fajnie może to wyglądać. Słuchajcie, mamy do wygenerowania dniówkę. Zobaczymy, ile ta dniówka będzie wynosić. Protokół fajnie się zapowiada, tym bardziej, że bardzo mocno przyrasta społeczność w tym w Carol Finance. No i miejmy nadzieję, że tu będziemy mieć tak naprawdę coś, co przyniesie nam w długim okresie czasu fajne zyski. Tak więc tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o Carol Finance. Pamiętajmy, że w przypadku tego projektu łączymy się bezpośrednio z portfelem Web trzy, czyli takie jak Trust Wallet, czyli takie jak MetaMask. No i bezpośrednio jakby angażujemy swoje własne środki w protokół, tak więc pamiętajcie, zróbcie research, zróbcie poszukiwania własne, zanim zdecydujecie się, zanim podejmiecie decyzję o inwestycji jakiejkolwiek w przypadku kryptowalut. Tak więc tyle z mojej strony, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.